Minęło już pięć lat, odkąd produkcja „Chłopaków do wzięcia” podzieliła się wyjątkowo smutną informacją o odejściu pana Stanisława. Popularny pan Stasio przez wielu widzów do dziś jest uważany za największą legendę programu. Czy wiadomo, jaka była oficjalna przyczyna śmierci ulubieńca telewidzów? Śmierć pana Stasia wstrząsnęła widzami „Chłopaków do wzięcia”. W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku produkcja „Chłopaków do wzięcia” przekazała wyjątkowo smutne wieści o śmierci pana Stanisława, który wśród fanów programu znany był również jako pan Stasio. Znany ze swojego nieszablonowego poczucia humoru mężczyzna, który występował w programie od samego początku, do dziś uchodzi za jednego z ulubionych uczestników show, a jego słynne zaproszenie na kawkę przeszło już do historii „Chłopaków do wzięcia”. Nic więc dziwnego, że gdy przedstawiciele programu poinformowali o śmierci pana Stasia, pod informacją tą pojawiło się ponad tysiąc komentarzy ubolewających nad jego odejściem. Mamy dla was smutną wiadomość. Odszedł od nas jeden z bohaterów Chłopaków, pan Stanisław. W imieniu twórców programu składamy najszczersze kondolencje rodzinie i przyjaciołom, poinformowali wówczas przedstawiciele programu w mediach społecznościowych. Odejście pana Stasia dotknęło nie tylko fanów Chłopaków do wzięcia, ale także jego syna Andrzeja, z którym razem występował w programie. Panowie mieszkali razem w miejscowości Krypy, gdzie chętnie oddawali się ich największej pasji, łowieniu ryb i spędzaniu czasu nad pobliskim jeziorem. Wraz ze śmiercią Stanisława, z programu zniknął też jego syn, a jego dalsze losy pozostają nieznane. Na co zmarł pan Stanisław z Chłopaków do wzięcia? W momencie, gdy na jaw wyszła informacja o odejściu pana Stasia, wiele osób zastanawiało się, co mogło być przyczyną jego śmierci. Niestety ta nigdy nie została ujawniona przez jego najbliższych czy produkcję programu.
Według nieoficjalnych medialnych doniesień sprzed lat, a także komentarzy fanów, które pojawiały się zarówno pod informacją o śmierci pana Stasia, jak i facebookowych grupach zrzeszających sympatyków programu, mężczyzna miał przegrać walkę z chorobą nowotworową.